Proszę Państwa, staram się zadośćuczynić wszystkim Państwa życzeniom. No i przypominam, że w jednym z poprzednich cykli słuchacz, widz zwrócił się do mnie z taką propozycją, że już dawno nie było tutaj cytowanych hejtów, no i żeby tutaj jakąś porcję tych hejtów udostępnić, więc oczywiście wychodzę naprzeciw tym życzeniom i temu poświęcimy obecny cykl. Pan Tratatata, chyba pan. Moja świnia ma taki sam ryj, pisze pan Tratatata. Stacha otwór jest zarezerwowany dla wariata Macierewicza. Tam Antek przeprowadza wybuchy. O, to <laughs> ciekawe. Pan Macierewicz dotychczas przeprowadzał wybuchy w samolocie tym Tupolewie, który się rozbił dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku w Smoleńsku. Nic mi nie wiadomo o tym, żeby tutaj w otworze moim takie wybuchy przeprowadzał. Gdyby tak było, to obawiam się, że ten otwór, ten mój ryj byłby niepodobny do ryja świni, którą posiada Tratatata. Pan O M. Mądrala, a żyje z żebrania, bajdokleta, bicie piany, wokoło to samo, te same anegdoty. No, <laughs> to bajdokleta, bicie piany, mój Boże, jednak to nie z żebrania żyje, jeśli tutaj chodzi o ścisłość, bo bajdoklety opowiadam, biję pianę, te same anegdoty powtarzam, więc to już jest zupełnie co innego niż żebranina, <clears throat> którą mi zresztą zarzucała pani wielce czcigodna pani Joanna Senyszyn. O, wydaje mi się, że no, czy jak zwykle się myliła, bo ja jej odpowiedziałem, że <clears throat> jeśli ktoś tam żebrakowi daje jałmużnę, no to nie oczekuje niczego w zamian od niego. Natomiast jeśli na przykład już powie tak, naści babko to jabłko, odmówcie anioł pański, to to już nie jest żebranina, tylko płatne zlecenie. Więc tak to wygląda. Ale widzę, że tu wielu ludzi tak z taką, podejrzewam, że z zazdrością taką o tym pisze. No i w związku z tym no mam dla nich taką prostą radę, żeby oni spróbowali, może im też ktoś coś da.
Pan Tomek M. O, to jest z tej samej, z tej samej yy, dziedziny. Panie Michalkiewicz, użebrałeś w końcu na te mieszkanie. No jasne, mówię, niech, niech pan spróbuje, jak się panu uda. Jeśli panu ktoś coś da, no to dlaczego nie? Także ja poprosiłem moich czytelników, słuchaczy, widzów, żeby mi pomogli. No i oni mi pomogli. Więc ani nikogo nie zmuszałem do tego, żeby mi cokolwiek dawał. Jeśli ludzie mi coś tam dali, a to no, dali mi całkiem sporo, to dlatego, że uważali, że no, chcą tak, tak chcieli. W związku z tym nikomu przemocą niczego nie odebrałem, w odróżnieniu od na przykład wielce, wielce czcigodnej Joanny Senyszyn, która swoje dochody jako poseł i poseł do Parlamentu Europejskiego pod przymusem ściąga. No to jest chyba to gorsze jest, bo to jest rabunek, żebranie to jest jednak coś mniej groźnego, mniej szkodliwego niż rabunek. A tu mamy miejsce z takim rozbojem po prostu. No i nic dziwnego, że rozbójnicy, <laughs> rozmaici sympatycy rozboju to mnie krytykują. Raz, dwa, osiem. Albert Einstein był socjalistą, czyli według Michalkiewicza był idiotą. I co tu komentować? Michalkiewicz był, jest i zostanie idiotą, ale znakomicie żyje z innych idiotów. No widać wyraźnie tę <laughs> irytację i zawiść. Ci ludzie chętnie by widzieli mnie, nie wiem, jakbym tam umierał z głodu w łachmanach gdzieś pod płotem. Strasznie ich irytuje to, że jakoś sobie daję radę. A jeśli chodzi o Alberta Einsteina, ja nie, nie wiem, czy on był socjalistą. On był fizykiem rzeczywiście bardzo utalentowanym. Natomiast jego poglądy polityczne wcale nie wiem, czy były socjalistyczne. A poza tym ja, jak cytowałem Stanisława Cata-Mackiewicza, to on nie pisał tam, że ten, kto wierzy w socjalizm, to jest idiotą, tylko on mówił, że człowiek inteligentny nie może być socjalistą. To, to rzeczywiście prawda. Jeśli nawet Albert Einstein był socjalistą, no to być może, że od tej reguły są wyjątki, jak od każdej reguły są wyjątki. Nawiasem mówiąc, Bismarck tak, w każdym razie jemu się przypisuje takie spostrzeżenie, że kto za młodu nie był socjalistą, to na starość zostanie łajdakiem, ale kto na starość zostaje socjalistą, to rzeczywiście niedobrze z nim jest.
Gal Anonim. Czyli według pseudointeligenta Michalkiewicza Albert Einstein nie był inteligentny. No cóż, panie Michalkiewicz, kto się wroną wykluł, orłem nie wzleci. No to cóż, no trudno. <clears throat> Pseudointeligenta, no to nigdy, nigdy nie dość tutaj krytycyzmu i sceptycyzmu. Wprawdzie taki aforysta francuski, Franciszek Książę de La Rochefoucauld, twierdzi, że nikt nie jest zadowolony ze swojej fortuny, a każdy ze swego rozumu. No to coś w tym jest. Natomiast nigdy nie można uważać, że się wszystkie rozumy zjadło. Ja socjalizm odrzucam, socjalizmem pogardzam. I jeśli jakiś człowiek, który wykazuje talenty i zdolności na innych polach, w socjalizm wierzy, to oczywiście nie mogę mu zabronić, no ale uważam, że ma pewną skazę. Stary grzechotnik. Całe szczęście, że ten chłop i jego wyznawcy są niszowi. No to rzeczywiście to jestem, muszę powiedzieć, że jestem w dobrym towarzystwie. Na przykład taki Mikołaj Kopernik był też niszowy, nawet gorzej niż niszowy, był sam jeden przeciwko całemu światu, ale to on miał rację. Ale to on miał rację, także tutaj zasada demokratyczna, że im większa liczba, tym słuszniejsza racja, nie zawsze się sprawdza, przeważnie się nie sprawdza, dlatego że no, tłum zawsze idzie za, że tak powiem, jakimiś takimi miazmatami. W związku z tym w takich sytuacjach właśnie dobrze jest zachować samodzielność myślenia, a nie dostrajać się do gawiedzi. Pan Henryk Suchecki. Panie Stanisławie, pieprzy pan głupoty. Niemcy wjechali do naszego kraju i spalili gałki. W myśl zasady oko za oko trzeba było spalić Niemcy, tak jak pod Grunwaldem. Na szaleńców nie działa retoryka. Pan cierpi, ja cierpię, bo Niemiec rozdaje karty, pomimo że sprowadzili hekatombę na miliony. Nie pamiętam, do jakiej mojej wypowiedzi pan Suchecki nawiązuje. Rzeczywiście Niemcy najechali Polskę w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, spalili gałki. No to wszystko prawda i wymordowali tamtejszych mieszkańców. W myśl zasady oko za oko trzeba było spalić Niemcy. No.
Nie wiem, czy należało, wtedy byśmy się nie mogli powoływać na moralną wyższość nad Niemcami, gdybyśmy tak samo jak oni postępowali. Pod Grunwaldem nikt Niemców nie, nie palił, przeciwnie, nawet Władysław Jagiełło, tak przynajmniej Henryk Sienkiewicz opisuje, że tak uszanował zwłoki wielkiego mistrza, tam nie, nie kazał ich rozrywać końmi czy coś takiego, więc nie, trzeba się zachowywać normalnie. A z drugiej strony trzeba pilnować, żeby sprawiedliwości stało się zadość. Tyle tylko, że przypuszczam, że chodziło o, nie wiem, czy chodziło o reparacje, czy nie, ale z tymi reparacjami, no to gdyby rząd naprawdę wierzył w to, że można od Niemiec uzyskać reparacje, to by wystąpił ze stosownym żądaniem, ale na razie żadnych takich żądań nie przedstawia. Co więcej, widziałem wypowiedź w telewizji pana ministra Czaputowicza, byłem ówcześnie ministra spraw zagranicznych, który na konferencji prasowej z ówczesnym niemieckim ministrem spraw zagranicznych, obecnym prezydentem Walterem Steinmeierem, powiedział expressis verbis, że problem reparacji w stosunkach między Polską i Niemcami nie istnieje. No to jak nie istnieje, jak sam minister spraw zagranicznych tak mówi, to, to znaczy, że wie, co mówi. A bicie piany propagandowe, no to oczywiście można takie rzeczy robić, ale niekoniecznie trzeba w takie rzeczy wierzyć. Słoń wawelski. Do stałych słuchaczy. Jaki procent srebra płynącego z ust pana Stanisława stanowią powtórzenia? Ja szacuję na jakieś dwadzieścia pięć procent. Zauważam jednakże tendencję wzrostową. Repetitio est mater studiorum, ale nawet sens tego porzekadła można przedawkować. Czuwaj. No, muszę to sprawdzić, bo to wie, rzeczywiście człowiek się powtarza, zwłaszcza jeżeli od długiego czasu takie właśnie nagrania praktykuje, no to nie sposób się uchronić od powtarzania siłą rzeczy, ale tu jedna rzecz mnie usprawiedliwia, że historia się powtarza. Historia się powtarza, więc no, ja komentując wydarzenia też się muszę powtarzać, ponieważ historie się powtarzają.
A tu pan Artur Skrobas. Ty <laughs> chyba jebana, jebana kurwo Michalkiewicz. No, <laughs> takie, taka intytulacja to mi przypomina taką scenę z Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej. Otóż był tam kierownikiem Katedry Prawa Cywilnego pan profesor Aleksander Kunicki. No i podczas egzaminu tam na, siedzieli już trzej delikwenci w gabinecie pana profesora Kunickiego, a on tam akurat wstał od biurka i czegoś szukał za szafą, jakiegoś kodeksu czy książki, a jeden student zajrzał tam, uchylił drzwi i zajrzał. Patrzy, siedzą ci koledzy, ta trójka, a profesora Kunickiego nie ma, więc pyta ich, jest już ten skurwysyn. W tym momencie profesor Kunicki wyjrzał zza szafy, ten natychmiast drzwi zamknął i tak odczekał aż do samego końca, licząc na to, że go profesor Kunicki nie zapamięta. I no, podszedł do egzaminu, tam zdał, a jak już profesor Kunicki mu zwracał indeks z wpisaną oceną, to mu powiedział tak: a przy okazji, szanowny panie, zwracam panu uwagę, że tutaj jest uniwersytet i obowiązują tytuły naukowe. Więc tutaj trudno uznać ty jebana kurwa Michalkiewicz za tytuł naukowy. No ale ja się nie domagam tytułów naukowych, bo to y, jestem tylko prostym magistrem, w związku z tym żadne inne tytuły. Zresztą nie cierpię na tytułomanię na szczęście. Pan Christopher Renegat. Stary, na leczenie już za późno, został ci tylko sznur i sucha gałąź. No, być może, <laughs> może się obejdzie i bez sznura i suchej gałęzi. Nawiasem mówiąc, to jest bardzo, to, to, to życzenie, czy jak to nazwać, to jest bardzo podobne do zakończenia takiego wiersza Antoniego Słonimskiego, bardzo zresztą ładnego, pod tytułem Drzewa. On tam kończy ten wiersz w ten sposób: a nam potrzebny las, który śpiewa, szumiący bór, konar prawdziwy twardego drzewa i mocny sznur. No więc niekoniecznie sucha gałąź, konar prawdziwy twardego drzewa to brzmi jeszcze lepiej. Pan Ryszard Rudzki. Te pierdyczenie to jest wolne słowo, stary dziadzie bez pojęcia o świecie. No, Wolność słowa obejmuje również prawo do pierdyczenia. W związku z tym, to jak, znaczy wolność słowa ma oczywiście swoje plusy dodatnie, że każdy może się wypowiadać, ale ma również swoje plusy ujemne, że dopuszczane do dyskursu publicznego są również wypowiedzi, które się nam nie podobają, więc jeśli panu się nie podobają, panu Rudzkiemu, Ryszardowi, to co ja mówię, to pierdyczenie moje, przecież nie musi mnie wcale słuchać. Wcale nie musi mnie słuchać i ja się nie obrażę. Także stary dziadzie bez pojęcia o świecie, no to stary jestem rzeczywiście. <laughs> Można, można mnie nazwać starym dziadem, ale bez pojęcia o świecie, no trochę tam o tym świecie wiem, wydaje mi się. Także, a w każdym razie na tyle, że są ludzie, którzy chętnie słuchają tego, co ja mam do powiedzenia na temat świata. Także, no, ale pan Rudzki najwyraźniej do nich nie należy. Wolno mu, tak samo jak i mnie. Matka Boska, Królowa Polski, oficjal. Staś chciałby być bzyknięty, ale problem taki, kto bzykaczem miałby być. Może jakiś knur napalony. No, myli się pan, myli się pan. W moim wieku <laughs> też pan o bzykaniu się nie myśli. A kiedy byłem w wieku, że tak powiem, bzykalnym, no to nie, wcale nie miałem takiej ochoty, żeby ktoś mnie bzyknął. Przeciwnie, to ja bzykałem. No i z powodzeniem, <laughs> wie pan, dostarczałem przeżyć różnym paniom. Także knur napalony, Chryste Panie, nie wiem, kogo pan ma na myśli, bo kiedy była seksafera w samoobronie, to w Gazecie Wyborczej tych bohaterów seksafery w samoobronie Andrzeja Leppera i wielce czcigodnego posła Łyżwińskiego to właśnie <laughs> nazywano knurami. Ale to nie chciałbym, żeby którykolwiek z nich mnie bzykał. Chowaj Boże. Szymon. No i jak tam, panie Stasiu, skutki ustawy Just? Niedługo cztery lata minie od rozpoczęcia prac nad nią. Wybory w U S A zakończone w Polsce też i co? I nic. No nie zupełnie nic, bo właśnie dwudziestego trzeciego czerwca tego roku miała być w Sejmie uchwalona nowelizacja ustawy Kodeks Postępowania Administracyjnego. Bardzo króciutka nowelizacja do artykułu sto pięćdziesiątego szóstego miał być dopisany paragraf trzeci, który stwierdzał, że Nie można uznać nieważności, nie można stwierdzić nieważności decyzji administracyjnej, nawet podjętej z rażącym naruszeniem prawa, jeżeli od jej wydania lub ogłoszenia minęło trzydzieści lat, a inne osoby nabyły prawa albo uzyskały wiarygodną taką zapowiedź nabycia tych praw. To była taka próba, moim zdaniem, stworzenia przez rząd dobrej zmiany takiej zapory przeciwko żydowskim roszczeniom majątkowym. Być może, że się wydawało tutaj inicjatorom tej ustawy, że tej nowelizacji, że nikt tego nie zauważy, bo to upchane zostało w kodeksie postępowania administracyjnego, którego tam nikt nie czyta, ale okazało się, że nie. Okazało się, że nie, bo natychmiast zareagował pan chargé d'affaires ambasady amerykańskiej, pan Bix Ailu, i napisał list do pani marszałek Witek, że jeśli ta ustawa tutaj by została uchwalona, to on jest bardzo zaniepokojony, ponieważ ona by uniemożliwiła dochodzenie roszczeń przez ocalałych z Holokaustu i ich rodziny, więc natychmiast i powołał się tam na ustawę czterysta czterdzieści siedem. To pokazuje, panie Szymonie, że ja, jeśli nawet pan uważa, że to już jest passé, to inni wcale tak nie uważają. Sławo, zasrany prawicowy bełkot. No, prawicowy bełkot, widać, że <laughs> i tu pan Marek Korton też pierdzieli z głupoty. No, to rozumiem, że tu jest y, też z powodu prawicowości. No, nie wiem, czy lewicowy bełkot jest bardziej wykwintny. Kiedyś miałem do czynienia z lewicowym bełkotem, takim momentem, jednym z wielu momentów, to były, był, była ekonomia na drugim roku studiów prawniczych. Otóż na pierwszym roku mieliśmy ekonomię polityczną kapitalizmu i to był no, <laughs> bardzo ciekawy przedmiot, wszystko logicznie jedno z drugiego wynikało, a na drugim roku mieliśmy ekonomię polityczną socjalizmu. No, nieprawdopodobny bełkot, to lewicowy jak najbardziej, także. Papa Joe, panie Michalkiewicz, co się stało z panem? Kiedyś chętnie czytałem pańskie komentarze, które miały kilkaset tysięcy wyświetleń. Dziś na pańską stronę wszedłem przypadkiem i zobaczyłem obraz nędzy i rozpaczy. Na tę stronę trafiają już tylko tak zwane bezpańskie psy. Jest to może wina bezpańskich psów? No nie wiem, nie wiem. Myślę, że wtedy, kiedy pan tutaj czy oglądał te moje komentarze, to jeszcze nie miałem takiej konkurencji. A teraz to wszyscy się za to biorą, także jest bardzo dużo, bardzo duża oferta. No to nic dziwnego, że jeśli chodzi o liczbę odsłon w przypadku moich komentarzy, to ona się zmniejszyła, ale to jest normalne, zgodne z prawem podaży i popytu. To nic się ze mną nie stało, jak pan widzi, cały czas jestem taki sam. I pani Joanna Maria Wójcik. Dlaczego w przestrzeni publicznej jest jeszcze miejsce dla kogoś takiego? Może ktoś znowu musi cię dojechać w sądzie, żebyś kontrolował się z tym, co mówisz. Będziesz wtedy skomlał o parę groszy i, nic, i nie w głowie ci będzie obrona wszelkiej maści pedofilii i innych ordynarnych dziadów o porytych beretach. Ziomuś, zjeżdżaj z anteny. Ach, pani Joanna Maria Wójcik najwyraźniej sobie nie zdaje sprawy, że jest totalniaczką, bo uważa, że tylko dla takich, co głoszą poglądy zatwierdzone, to jest miejsce na w przestrzeni publicznej, a dla takich, co głoszą poglądy niezatwierdzone, to w takiej przestrzeni nie ma. Niestety Polska się powoli totalizuje, między innymi za sprawą takich totalniaków jak pani Joanna Maria Wójcik. I tylko patrzeć, jak zostanie rzeczywiście, zostanie odpowiednie ustawodawstwo, które w innych krajach już jest. Tam penalizacja mowy nienawiści. A co to jest mowa nienawiści? No to wszystko, co nam się nie podoba. To się partii nie podoba. O, to już zresztą było, to za komuny to było. Nie wiem, w jakim wieku jest pani Joanna Maria Wójcik, ale sądzę, że jest w takim, że komuny może nie pamiętać. Ale to historia się powtarza, w związku z tym zawsze te, te totalniackie tendencje, totalniacka sytuacja może powrócić. I tym melancholijnym spostrzeżeniem kończę ten cykl pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cyklu.